Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. I pewnie wszyscy pytacie się, o co chodzi, dlaczego na waszych ekranach pojawiły się numerki, a to jest takie coś, bo mnie by nie było dwa dni, nie wrzucałem te dwa dni odcinku, po prostu net mi wysiadł, teraz też nie jest z netem za dobrze, ale jakoś tam sobie poradziłem, naprawiłem. Dobra, i przechodzimy, no co was mogło przez te dwa dni mojej nieobecności ominąć? Nie, no, w lidze youtuberów wiele rzeczy się zdarzyło. Tu już ludzie, no po prostu ja nie będę owijał dużo w bawełnę. Liga youtuberów naprawdę po przyjściu Starksa, ja go nie z niej obwiniam, ale naprawdę bardzo się to pokomplikowało. Zrobiliśmy te dwie grupy. Boże święty, dobra. Grają pierwszy mecz, pierwsze, no dobra, dziewiąta minuta, Starix się rozłącza. Super, Rage Quit, minus jeden punkt. Super. Zaczynają się wzajemnie obrażać, dobra. Jak to zwykle, ty zacząłeś, ja zacząłem. Nie, nie, ja nie zacząłem, ty zacząłeś? Jak to zwykle bywa. No i teraz jest tak. Starix powiedział, że się wypisuje z ligi. Teraz nie wiadomo, bo mówi, że sobie kupi jakiegoś tam bramkarza, nie wiem, o co chodzi. Yy, dobra. Ja nic, ja się nie odzywam. Nie moja sprawa, nie moja grupa. Ja mam tylko podjąć decyzję, czego dyskwalifikuję. Dzisiaj do dziesiątej jest decyzja o dyskwalifikacji, a więc czekajcie, ja już piszę pierwszy punkt. Pierwsza rzecz, która was ominęła, to jest Rage Quit Starksa. Tak. Druga to jest decyzja o dyskwalifikacji. Dyskwalifikacji. Yy, o ile dzisiaj do godziny dziesiątej, nie, yy, bodajże dziewiątej, dziewiątej, ja nie wiem, do dziesiątej, no do dziesiątej, jeśli nie wpłynie żadne odwołanie. Yy, Starix jest po prostu zdyskwalifikowanym człowiekiem. No i może być na siebie zły, że powiedział dyskwalifikację, a teraz się z niej nie wycofał. No i a propos wrzucania po dziesięciu filmach dziennie przeze mnie albo przez kogoś innego. Dobra, dla mnie to jest bez sensu. Po co ja mam wrzucać dziesięć filmów dziennie? Dobra, ja wrzucę sobie dwa, trzy, cztery. Ale nie będę wrzucał, kurczę, tak, żeby siedzieć cały dzień wrzucać. Jak żaden z tych filmów nie dostanie nawet jednej łapki w górę. To jest bez sensu, bo nikt nie ogląda dziesięciu filmów dziennie u jednego youtubera. Ja się tu zwracam do was wszystkich, po co to nabijać tak, że ja mam a, dwadzieścia filmów, już mam, o, ja mam pięćdziesiąt filmów, a ja mam sto filmów prawie. I co z tego? No, Perka ma sto filmów, to no, przez dwa lata mieć sto filmów to jest lekki wstyd. No ale jakbym miał dwa lata, to bym miał tysiąc filmów. No dobrze, ale ja się tutaj nie wtrącam. Kolejny, co was mogło ominąć? Czyli za dużo tych punktów nie będzie, no.
Sa... Saganowski na szczycie naszej tabeli strzelców yy, youtuberowego futbolu FIFA World, bo strzelił jedną bramkę i super. Yy, jedną bramkę Start się rozłącza, a w dziewiątej minucie super. Gratuluję. Ja tutaj wam nie będę opowiadał, jak to było, czemu się kłócą, bo mnie to nie interesuje. Dla mnie to oni się mogą... No dobra, nie będę mówił, co dla mnie się mogą zrobić, ale... Ale dla mnie to nie jest ciekawe, że Starix tamtemu coś tam powie, tamten coś ich tam Starixowi powie i oni od razu się będą kłócić, będą się bić i, i się będą nie lubić i ja mu ino dam tylko łapkę w górę. Bo to będzie ktoś ich rozdaje unlike'i. No i w szkole sprzedaje fajki. No i tak będziemy śpiewać, no i co kurde. No to jest głupie. Dobra, idę, idę, idę i co? Wejdę na kanał kogoś, kogo nie lubię, yy, zbiję mu zawsze unlike'a, yy, super, yy, uzbiera mu się jeden unlike, yy, zero do góry, tamten się obrazi i powie, że już nie będzie nagrywał, no i, no i to bez sensu takie trochę jest, no. No po co, no? A propos tego, że Starix mówi, że ktoś go obraża o tych filmikach jego, ja nic do niego nie mam. Nie chcę robić filmiki, jakie se chcę, nie wiem, ja nie wnikam. Ja bym chciał tylko, żeby on więcej FIFA World nagrywał, bo FIFA World to jest taka dla mnie fajna gra. Nie wiem, ja nie wnikam, no. Ja się z nim nie będę czepiał, jak on filmiki nagrywa. Bo dla mnie to sobie może wszystko nagrywać, nie wiem. Nie wiem, dla mnie no, każdy człowiek, który się bierze za nagrywanie, który coś nagrywa, to jest człowiek i go nie można hejtować, bo wcale nie jestem lepszy. Znaczy, ja, ja może jestem lepszy, no bo mam więcej subskrypcji, mam więcej łapek w góry, mam więcej filmów, no to może jestem lepszy, ale dobra, ja nikogo nie będę mówił, czy jestem od kogoś lepszy, czy gorszy. Ale jest wielu takich, którzy się nie biorą za nagrywanie, a hejtują tych największych. No i to jest bez sensu. Ludzie, no weźcie, nagrajcie. Boże, nawet, y, nie wiem, kurczę, jak to się nazywało? Dobra, ludzie, <laughs> musiałem nad tym dużo pokukować, bo wiedziałem, że jest tylko jakaś bajka, co na y, króliku dziewczynka jedzie i jest Hello, Hello, Hello Kitty, tak? No to nawet to se mogą nagrywać, byleby coś ktoś nagrywał, to jest ciekawe, no. Bo zawsze ktoś, to jakaś mała dziewczynka to obejrzy. Więc co z tego? Ja nie obejrzę, ja nie muszę. A nie muszę oglądać każdego tubera, jak jest. Dobra, i to był punkt. Yy, to był punkt. Bez...
Bezsensowne przekomarzanie się, kto jest lepszy, no. Nie wiem, ja o tym nie decyduję, jakbym ja o tym decydował, to bym pewno powiedział, że ja jestem najlepszy, ale mnie to nie interesuje za bardzo. Ponieważ no, jak ci się nie podoba, to sobie nie wrzucaj filmów. Jak ci się podoba, to sobie wrzucaj. Jak ci się podoba, to sobie wrzucaj nawet, nie wiem. No nie wiem, jak ktoś ma ochotę, to niech se yy, wrzuci filmik, jak se ino tańczy, ino i się śmieje, albo ino kogut pieje, no i kogo to obchodzi, ludzie, no. Ja wrzucam filmy z tego, co lubię, robię to, co lubię. Nie będę się jakoś jak chłopek tak zachowywał, że ja ino będę wrzucał to, czego nie lubię, bo jak na przykład byście mnie zmusili, żebym nagrał Minecrafta, to ja bym tego Minecrafta nie nagrał, chociażbym miał dostać dwadzieścia łapek w dół pod filmem, a zero do góry. No i co mnie to obchodzi? Nie chcę nagrywać Minecrafta, nie będę nagrywał Minecrafta. Minecraft jest bez sensu i to jest dla mnie bez sensu. Po co nagrać Minecrafta, ludzie? Wymyślmy coś bardziej oryginalnego. Nagrajmy nawet gry przeglądarkowe. To już jest ciekawsze. A tak w ogóle a propos tego, że ktoś coś ode mnie zgapia, jakieś serie. No ludzie, naprawdę to jest bez sensu, ludzie. To jest bez sensu, ludzie. Wymyślcie coś swojego. Nie chcę się zachować, nie wiem, nie będę podawał nazwy tego youtubera, że każdy ode mnie coś zgapia. Ale ludzie, no to nie jest takie fajne. Ty coś, ty coś zrobisz, tak? Komuś się ten pomysł spodoba, nawet ci łapki do góry nie da, tylko ci da łapkę w dół, oczywiście. I on to zrobi po swojemu, on to zrobi najlepiej, oczywiście. Każdy to robi najlepiej, nie? Ten, co zrobił to pierwszy, zrobił to najlepiej. Bo zrobił to i zapoczątkował to i tyle. Ten, co robi to coś pierwszy, ten to robi najlepiej. Chociażby miał dwadzieścia łapek w dół, zero do góry, zrobił to najlepiej. I proszę ode mnie serii nie zgapiać. Bo to nie jest fajne, że ja coś nagram, wy mi dacie jeszcze un lajka i nagracie to samo, bo pomyślicie, ja to zrobię lepiej. Tak samo Uno P L K zgapił ode mnie jakiś klub w FIFA piętnaście, dobra. Jeszcze się kłócił, kto lepiej robi. Ja zrobiłem lepiej, bo miałem przynajmniej głos, a nie muzykę, ale fajnie to zrobił nawet. Może trochę overall Suboticia, a nie ten, ale fajnie. Łapkę do góry dostał i fajnie. I fajnie, fajnie. A jeszcze propos tak, no to ludzie, to jest bez sensu, dobra, ja nie będę mówił, kto tak robi, ale to jest dla mnie bez sensu. Idzie, mówi kolegom, tu, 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 roześlę na Skype'ie wszystkim. No i dobra, ja miałem małe problemy, ale to już za mną. I teraz chcę wam bardzo powiedzieć, że to jest bez sensu. Idziesz, rozsyłasz wszystkim, daj łapkę, daj łapkę, please, daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę, please. Nikogo to obchodzi, ludzie. I jakby mi ktoś właśnie tak prosił, to bym mu tej łapki nie dał. Bo to nie jest fajne. Ja nikomu tego filmu nie rozsyłam, nie wiem. Może jak zacznę rozsyłać, to będę miał miliony subskrypcji, tak.
Będę K S I. Polski K S I albo Wrocław. I super, ale się będę cieszył po prostu. Tam. A propos sub za suba, bez sensu. Bez sensu, jeszcze bardziej bez sensu. Widzicie. Nagrałem pierwszy filmik. Po pierwszym filmiku miałem osiem subskrypcji. To, no to dobrze, no. Pierwszy filmik. Tyle łapek w górę. Nikomu nie mówię, że tam się pytali, czy tam coś tam nagrywam. Ja mówiłem, że nagrałem coś tam ten. Jak chcesz, to sobie zobacz, jeśli się nie spodoba, to oczywiście możesz dać łapkę w dół. A mnie to nie obchodzi, kto sobie da. Mogę dać jedną do góry, a dwadzieścia do dołu. A ja się będę cieszył, bo nie nagram tego na Minecrafcie. Minecraft to najgłupsza gra. I mm, propos Unopelka zgapił ode mnie to. Dobra, zgapił. Ale dobrze, zrobił to w fajny sposób. No i to mnie bardzo tutaj śmieszy. Starik zgapił ode mnie yy, ciekawostki FIFA. Też nie jest fajne. Super, to nie jest fajne, że ktoś ode mnie coś zgapia, bo to nie jest miłe. Chociaż dajcie ten, zapytajcie się, czy możecie to zrobić. No ja tak zawsze robię, jak od kogoś biorę serię. Żeby nazwę serii. Unopelka od zera do bohatera. Miałem to, ludzie, miałem to na samym początku. Nie wierzycie? Wejdźcie. Kto zrobił pierwszy? Kto pierwszy zrobił? Kto pierwszy zrobił ciekawostki FIFA? Kto pierwszy zrobił jakąś drużynę w FIFA piętnaście? Za co nie jestem zły. Przeprosił, dobrze powiedział, że obie są fajne. Bo oba były fajne, on też zrobił fajnie. Super, ludzie. Nie zgapiajcie ode mnie, chyba że się zapytacie, dobra? No to takie, denerwuje mnie to czasami, tak? Jeszcze dacie mi like, super. Dobra, ja się z tym już pogodziłem. Nie zgapiajcie, mam do was taką prośbę, wymyślcie coś swojego. Nie wiem, ja znam wiele osób, które nie, od nikogo nic nie zgapiają. Nie wiem, Hesi nic nie zgapia, nie pamiętam kiedy coś by zgasi, zgapił. Ludek nic jeszcze nie zgapił. To ciekawostki, to, to nie jest zgapione, ludzie. Po co wy mówicie, że to jest zgapione? Na live, na moim live było milion komentarzy, zgapił, zgapił, zgapił Ludek. Bo poruszył temat zgapiania, zgapił Ludek. Ludek nie zgapił. Ludek nie zgapił. Ludek nie zgapił ciekawostki, bo to nie są ciekawostki w FIFA, tylko ciekawostki Windowsa zwykłego. Dobra ludzie, na razie, do usłyszenia i piona.